Jedyny w miarę zachowany zamek na szlaku Orlich Gniazd, położony w pięknej dolinie Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Zapraszam na zamek Pieskowa Skała. Zamek wzniesiony jest na wzgórzu znajdującym się w środku Doliny Prądnika. Ze wszystkich stron jest otoczony zalesionymi wzgórzami, zagrożenie powodziowe jest wręcz ujemne. Pierwsza wzmianka o zamku w tym miejscu pochodzi z tysiąc trzysta piętnastego roku, jednak dopiero Kazimierz Wielki wybudował obecny. Był większy niż dzisiejszy, ponieważ nie zachowała się część górna leżąca na skale Dorotka. Dzięki wymienionym już przeze mnie walorom był chyba jednym z najlepszych zamków obronnych w Polsce. Potem był siedzibą rodu Szafrańców. Sporo osób z tej rodziny trudniło się zbójectwem i wykorzystywali zamek jako punkt wypadowy, bo obok przebiegał szlak z Krakowa na Śląsk. W szesnastym wieku panujący tam ród wyremontował zamek do stylu renesansowego i dzisiaj już nie widać gotyku. Następnie Pieskowa Skała zmieniała właścicieli jak ten jeden papieros, który ktoś zdobył i przyniósł do reszty dzielnicowej patologii. Nastąpił siedemnasty i osiemnasty wiek, a po tym czasie dobrze wiemy, czego się spodziewać i ja chyba nie będę mówił, bo mam nadzieję, że każdy to wie. A jak nie, to zapraszam do dowolnego na kanale odcinka o jakimś mieście, a jest duża szansa, że akurat w dobry traficie. Pod koniec osiemnastego wieku gościł tam sam wielmożny z Bożej łaski i woli narodu król Polski, wielki książę litewski, ruski, pruski, mazowiecki, żmudzki, kijowski, wołyński i inne duperelskie tytuły tego typa Stanisław August Poniatowski. W dziewiętnastym wieku zawaliła się wieża na skale Dorotka i właściciel stwierdził, że w ogóle e, szkoda tego odbudowywać i dupnął sobie nową wieżę. Również w dziewiętnastym wieku w okolicy bili się powstańcy pod dowództwem Mariana Langiewicza z wojskami rosyjskimi. Chyba nie będzie zaskoczeniem, kiedy powiem, że Rosjanie zajęli Pieskową Skałę. Wówczas panował tu ród Mieroszewskich. W tej rodzinie jeden wyremontował zamek, a drugi roztrwonił w kartach i innych bukmacherach cały majątek i zamek najpierw miał jeszcze kilku innych właścicieli, a potem cyk na licytację. Po drugiej wojnie światowej zamek trafił w ręce jakże wiernych i opiekuńczych przyjaciół ze wschodu. Obecnie jest to oddział państwowych zbiorów sztuki na Wawelu. Warto zwrócić uwagę na walory obronne, bo serio, poza takim Malborkiem, to w średniowieczu był to chyba najtrudniejszy do zdobycia zamek w Polsce. Załoga mogła się bronić długo, bo jedzonko zawsze mieli, o niekorzystny wiatr też nie ma się co martwić. Były też idealne warunki do nawalania z armat. Tak było w średniowieczu, ale w szesnastym siedemnastym wieku to już wszystko było potrzebne jak dziewięćdziesiąt pięć procent polskiego programu nauczania w życiu, bo nastąpił taki rozwój artylerii. Wtedy w to miejsce już by nie weszła ani jedna armata, a te otwory to były takie no nie za duże. Pewnie dlatego właśnie wtedy uczyniono z niego rezydencję, chociaż dalej nieco obronną. A że Rosjanie go zdobyli, to już trochę inna sprawa.
Taka ciekawostka od przewodnika, że dziedziniec zaprojektował architekt, który najpewniej był pod wpływem. I serio, to nie jest kolejny beznadziejny, suchy mój żart, to autentyczne słowa pana przewodnika. Dziedziniec do najsymetryczniejszych to raczej nie należy, arkady też takie niezaregularne miejscami, a przejścia różnej szerokości, nie żebym wypominał, taka o ciekawostka. W dole znajdują się niewielkie ogrody, w wieży na dziedzińcu zewnętrznym, czyli tym, znajduje się kawiarnia, z której jest fajny widok na okolice. Na zamku miałem też okazję zobaczyć wystawę malarstwa angielskiego. Warto też zwrócić uwagę na to, co się znajduje pomiędzy arkadami. Mają to być karykatury przyjaciół jednego z szafrańców oraz ich herby i tym właśnie szafraniec miał osiągnąć szczyt komedii. Dobra, to teraz legenda. Legenda głosi, że jeden z właścicieli zamku miał córkę Dorotę, którą zaręczył z jakimś dziadem bez zębów, a dla niej to taka nieciekawa sytuacja, bo ona miała już chłopaka. On miał jako przebrany ksiądz dostać się na zamek i w udawanej spowiedzi uknąć z Dorotą plan ucieczki, ale cały misterny plan w pizdu, bo podsłuchał to jakiś sługa i doniósł o tym właścicielowi, który planował niedoszłego spowiednika udupić przez rozczłonkowanie go czterema końmi, a Dorotę jako szlachciankę zamknął w wieży, która stała na wcześniej wymienionej skale, która dziwnym zbiegiem okoliczności nazywa się dzisiaj Dorota. Ona została skazana na śmierć głodową, tak, wiem, że coś tu się nie klei, ale miał się znaleźć piesek, który codziennie kilka razy popieprzał sobie po skałach i przynosił Dorocie jedzenie. Według legendy stąd miała się wziąć nazwa Pieskowej Skały, ale to tylko według legendy, bo bardziej prawdopodobna wersja mówi o jakimś Piotrze. To imię zdrabniało się w średniowieczu jako Peszko lub Pieszko, stąd miała się wziąć nazwa Peszkowej, Pieszkowej i w końcu Pieskowej Skały. Nie, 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 spokojnie, nie zapomniałem. Obok zamku znajduje się chyba najbardziej rozpoznawalny na Jurze ostaniec skalny, zwany Maczugą Herkulesa. Jak takie coś powstaje, to już mówiłem w filmie, który teraz w prawym górnym rogu widzicie, a teraz następna legenda. Ogólnie chodzi o to, że taki burżuj Twardowski z Krakowa stwierdził, żeby w zamian za posługi sprzedać diabłu duszę i raz na próbę kazał przynieść temu diabłu pod zamek na Pieskowej Skale taką jebitną skałę i żeby ona była szeroka na jednym końcu i wąska na drugim i tym wąskim końcem miała stać na ziemi. I tak stoi do dzisiaj. Także tego. Do widzenia.